Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CSGO Skinsa na moim kanale. Następnie chciałbym przypomnieć o tym, że macie do wygrania dwa razy kostkę, jedne rękawiczki, trzeba wpłacić minimum 18 zł z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to dla tych, co wspierają mój kod, dla tych, co po prostu wpłacają z moim kodem. Taki dodatek, wiecie, wpłacacie sobie na przykład, nie wiem, 100 zł, wygrywacie jakąś kostkę. Jeszcze macie szansę na dwie kostki ode mnie albo rękawiczki. Trzeba minimum 18 zł wpłacić, żeby mieć szansę na wszystkie te trzy skinki. No i czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną. Ostatnią Gut Knife'a Dopplera wygrał Łysy, także gratulacje dla niego. A dla Was kolejne konkursy będą zapewne około 2 tygodnie, więc na razie macie jeszcze dwie kostki, jedne rękawiczki. A żeby wpłacić, trzeba kliknąć tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje Wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafe Card, czy skinki. A i wypłacać skinki przyjdą do Was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Poza tym, jak wpłacacie teraz na przykład za 45 zł, otrzymujecie 2142 punkty eventowe, które zaraz pokażę Wam, gdzie możecie wykorzystać. I z góry przepraszam za mój głos, bo ciągle jestem chory, nie wiem, o co chodzi, ale jestem już chory no prawie 2 tygodnie, w sensie no mam katar, nie jestem jakoś turbo chory, ale wiecie, no mój głos przez to brzmi inaczej, więc niestety musicie to jakoś przetrwać. Na stronie macie daily case'ika, co 24 godziny możecie sobie go otworzyć za darmo, więc też całkiem spoko, bo jest to za free. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki za wbicie na social media, więc też naprawdę spoko tutaj są. No i dobra, w evenciku możecie punkty eventowe wykorzystać w ten sposób, że macie Króla Wzgórza, w Królu Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce z AWP Hydra za ponad 10 koła, no i jest tu wiele pięknych kos, rękawiczek czy skinków, więc naprawdę myślę, że warto. Tutaj sobie możemy strzelić skinka, tutaj lecą skinki od 10 groszy do nawet 10 zł i nam nic nie poleciało ciekawego, ale tutaj sobie wrzucimy 100 koła punktów i otrzymamy... Ej, wrzuciłem milion? Nie, wrzuciłem 100 koła punktów i otrzymałem 900 zł. Ej, było warto, było warto, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Za 100 tysięcy zawsze daję około stówki. 8 stów, nieźle. A oprócz tego dzisiaj odbieramy sobie wajsiki za free. Tutaj mamy wajsiki piękne, także sobie je odbierzmy. Pyk, wajsy minimal wear za free. To jest taki cashback, te punkty to jest cashback z bitwy taki, wiecie. Na przykład przegraliście bitwę albo wygraliście, to w sumie nawet jest ten, po prostu jak sobie gracie, robicie bitwy, no to otrzymujecie te punkty dodatkowo. No i dzięki temu mam wajsiki minimal wear za free i mamy budżet, żeby zrobić batelkę. Mamy budżet, żeby zrobić batelkę. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Dobra, pójdźmy sobie w na pewno skrzyneczkę eventową. Tą na start, potem tą. Do tego damy sobie tą skrzyneczkę.
Damy sobie tą skrzyneczkę, tą, pyk, pyk. Co my tu jeszcze sobie możemy dać? Damy sobie tą skrzyneczkę, tą, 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 tą i do tego damy sobie to. No i coś takiego, 13 skrzynek na 3 osoby. Myślę, że całkiem spoko będzie batelka i mam nadzieję, że uda się wygrać, bo no ostatnio przegraliśmy i to bardzo dużo, więc trzeba w końcu coś wygrać. Trzeba w końcu coś wygrać. Pierwsza skrzyneczka przed nami, zaczynamy bitewkę za 23 tysiące złotych i zaczynamy od AWP Asimo, więc naprawdę spoko start. Aha, on Hyperbestię za 800 dostał, no nie spodziewałem się, że ten Factoryniu za 800 złotych. Nieźle, nieźle. Tutaj 5-7 na środek za 700 zł. Kolejna skrzynka eventowa i rękawiczki na środek i wychodzi na za 3 koła. Emilii 3 koła rękawiczki. Tutaj Printstream jeszcze. 1100. No robi się problem. Tutaj hole? Chciałbym. Chciałbym. Dostaję Nemezisa. Ale dobra, jeszcze mamy luz. No, już nie mamy luzu, bo Deagle za 1600. No Emily ma ponad 5 koła przewagi, prawie 6. Jeszcze Ikarius. A i ten z rękawiczki za dychę. No to <laughs> wszyscy mają po dyszce, a ja mam tysiaczka. AWP Fade, no ale Rosso też trafia. Tutaj Dragon Lorka. Welcome to the jungle. Okej, trochę wraca, ale za 3 koła. Ciężko będzie, ciężko będzie. Tutaj, by tutaj coś dało. A jest MK Fade na prawo i dwie skrzynki. No raczej nie do odbicia. No chyba, że tutaj. No chyba, że tutaj. Ostatnia skrzynka. AWP Fade, nic nam to nie zmienia. Nic nam to nie zmienia. Przegrywamy tą bitwę. Przegrywamy, ale mamy jeszcze 15 koła, żeby się odbić. Także ja bym tutaj sobie poleciał w te najdroższe skrzynki. Dałbym sobie to. Dałbym sobie to, to, to i to. No i git. 5 skrzynek. 5 skrzynek. Gruba bitewka. No może się uda odkuć. To się okaże. To się okaże. Proszę. Pierwsza bitwa była no niestety pechowa, ale druga zaczynamy wszyscy podobnie. Niestety. Tutaj Butterfly jakiś kałaszek. Za 1300, ok, chociaż tyle, ale i tak jest lipa. Tak jest lipa. MK Fade, ok.
No tutaj Flip Knife Emerald byłby game changerem. I mamy Flip Knife'a, proszę, wygrajmy tą bitwę. Trzy koła różnicy, żeby Emily nic nie dostała teraz. Wygraliśmy to. Wygraliśmy to. Wygraliśmy to. Piękna odkutka na sam koniec. To mi się podoba. To mi się podoba. Oczywiście łapka w górę sobie z bankiem i widzimy się jutro. Kodzik Grabidal18, 10% do wpłaty i 2,10 na sam start. Wszystkie niki w opisie. Pamiętajcie, że macie dwie kosy, jedne rękawiczki do wygrania z moim kodem dla tych, co wpłacają, dla tych, co mnie wspierają. A my widzimy się jutro. Trzymajcie się. Elo.